W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora dalej kontynuujemy sprzedawanie huge petów, bo chcę w końcu dojść do tego Titanic Peta. Jakby nawet już nie będę nazywał tego droga do Titanic Peta, po prostu jak kupimy tego Titanica, to go kupimy. Mamy dwa przecinek siedem tryliona, do tego mamy dwa przecinek dwa tryliona rapu, a więc mamy już spokojnie na Titanica, jakbym wszystkie huge pety sprzedał, bo najtańszy Titanic kosztuje cztery przecinek dwa tryliona teraz, no i to jest Red Balloon Cat i ten Blue Balloon Cat. To są chyba w ogóle najtańsze Titaniki, później chyba jest Hubert, tak mi się wydaje. I zaraz w ogóle event się w sumie Maze rozpocznie, a więc zanim w sumie pójdziemy na Trade Plaza, to warto by było skorzystać z tego eventu. Może akurat trafimy jakiegoś huge peta dodatkowo do sprzedania i ogólnie też jest kilka leaków na temat update'u. Ogólnie powiem wam, że myślałem, że tego update'u nie będzie, bo jakby cisza była, licznika tutaj nie było, chociaż nie wiem, czy ten licznik nie jest automatyczny, ale jakieś tam początkowe leaki są. No i oprócz tego też mam mega mocne prezenty w mailboxie, tylko w sumie zanim sobie sprawdzimy tego mailboxa, to pójdźmy jakby skorzystać z tego eventu, no bo on jest tylko godzinę. Dobra, ale tak jak mówię, potwierajmy sobie godzinkę tutaj to jajko i później się bierzemy za sprzedawanie wszystkich huge petów dalej. Dobra, i minęła ta godzina, zobaczmy, czy tym razem nam coś wyleciało. Wyleciał nam shiny zwykły secret. Gdyby to był gold, to może coś by był warty, ale zwykły raczej nie jest dużo warty, no bo ze zwykłego jednego ciężko cokolwiek zrobić. Chociaż ma karton coiny piątki, a więc mam mega mocny bonus, jeszcze royalty, no to chociaż tyle. Ale no tak poza tym, no to nie wiem, nic ciekawego niestety nie widzę. Nie wiem, powiem wam, że chyba odpuszczam otwieranie tych jajek na hardkorze, bo to strasznie drogo wychodzi, a ja jeszcze praktycznie nic na tym nie zarobiłem, bo te mityki nie chcą schodzić przez to, że nie ma żadnego update'u z nowym Worldem. Ale ogólnie powiem wam, że teraz mamy trzydzieści trzy minuty, żeby posprzedawać pety, bo za trzydzieści trzy minuty jest gigantyczna piniata i do tej pory nie opłacało jej się rozwalać, ale zmienili szansę na tą piniatę i teraz jest naprawdę gigantyczna szansa. Taki youtuber zagraniczny Maf Ty właśnie nagrał o tym filmik, on często pokazuje właśnie te procenty i teraz szansa jest jeden do ośmiuset na trafienie jakby huge peta z tej piniaty, a więc wystarczy osiemset piniat rozwalić, żeby trafić huge peta, statystycznie oczywiście, a więc no może trafimy właśnie huge peta, bo jakby jak dobry serwer znajdziecie, to nawet ze sto pięćdziesiąt piniat jesteście w ciągu godziny w stanie rozwalić. Dobra, więc tak, teraz musimy po pierwsze sprawdzić sobie mailboxa i oczywiście wysłać huge peta zwycięzcy, przerobić te wszystkie pety, idziemy na Trade Plaza trochę posprzedawać i wracamy tutaj rozwalać te piniaty. I w sumie konkurs był na dziesięć bilionów, a więc dziesięć bilionów wygrywa ta osoba tutaj, ale spokojnie, nie martwcie się, bo będą kolejne konkursy. Oczywiście wysyłamy te dziesięć bilionów tutaj tej osobie, dziesięć bilionów na pewno jest, żeby za dużo nie wysłać, no i dziesięć bilionów trafi oczywiście do tej osoby i przy okazji sprawdźmy sobie gifty, bo tak jak mówię, są naprawdę mocne gifty. Tutaj od Staszka mamy kilka jakby ekskluzywów do płatnego jajka, więc oczywiście dziękuję, bo nam się przyda. Jeszcze myślę, że z jeden, dwa odcinki i zrobimy sobie jakby kolejne jajko. Sporo tutaj Staszek wysłał, więc oczywiście za te wszystkie ekskluzywy dziękuję płatne, bo się nam przydadzą. Tutaj dziesięć milionów również Ogiemu dziękuję, tutaj nawet za takiego darmowego również dziękuję Ytyzy X D Fifcio, dosyć ciekawy nick, ale oczywiście również dziękuję. No i tutaj ktoś dziesięć bilionów wysłał, Nikodem, a więc pozdrawiam oczywiście Nikodema i każdą inną osobę też pozdrawiam. Tutaj Astro znowu widzę wysłał, więc też dziękuję. No i oczywiście wszystkim innym też dziękuję. Oj, tutaj w sumie jajko mamy. To możemy sobie w sumie otworzyć na odcinku od razu jajko. Może coś ciekawego nam wyleci, będziemy mieć dodatkowo do sprzedania na Trade Plazie. Tutaj King pięćset milionów, tutaj też kilka prezencików, tutaj dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów od Cebulson Fana, więc oczywiście dziękuję. No i tutaj też mamy więcej darmowych, tutaj mamy dwa biliony od Blendera, więc pozdrawiam oczywiście Blendera. Tutaj bilion od Piotrka mamy, więc trochę nam się zbiera. I tutaj macie na konkurs od K T S dwa jeden trzy siedem pięć bilionów, no to macie konkurs na dziesięć bilionów. No i tutaj musimy sobie niżej zjechać, bo tu jest naprawdę mocarny prezent od właśnie tutaj Sayo. sto dziesięć bilionów i jeszcze do tego huge pet wersji Golda, więc to jest chyba mój najmocniejszy gift, jaki kiedykolwiek dostałem, tak mi się wydaje. Nie przypominam sobie w sumie większego, ale może był, no ale jeden na pewno z najmocniejszych giftów, jakie dostałem, a więc oczywiście dziękuję. Przyda mi się to do mojej serii Titanica, bo już, no myślę, że coraz bliżej mamy do tego Titanica. No i tutaj również pozdrawiam wszystkie osoby. Aqua tutaj pozdrawiam, jeden bilion nam wysłał tutaj kilka darmowych ekskluzywów. W sumie możemy sobie to sklejmować. Zobaczymy, ile dokładnie mamy płatnych ekskluzywów i darmowych. Będziemy wiedzieli, ile potrzebujemy jeszcze do jajka. No, do jajka nam trochę brakuje. Mamy czterdzieści dwa punkty. Moglibyśmy sobie za osiemset robuxów zrobić, ale to się nie za bardzo opłaca. Ale za to mi się wydaje, że mamy na darmowe jajko, bo tych petów miałem sporo i teraz jeszcze trochę odebraliśmy. W sumie zobaczmy sobie. No raczej na pewno będziemy mieć dobro. Mamy stówkę, więc robimy sobie darmowe jajko, otworzymy je sobie na Trade Plazie. Może wyleci nam kolejny huge z tego. I oczywiście jeżeli chcecie mi wysłać jakiegoś gifta, to mój nick jest taki Mori pięć dziewiątek i jeden. W sumie zostawię wam ten nick w opisie. Łatwiej będzie wam, nie wiem, skopiować czy coś, żebyście się na pewno nie pomylili, no bo tam jest pięć dziewiątek. Dobra, i tutaj mamy taką Trade Plazę, myślę, że będzie git i w ogóle powiem wam, że ja mam jakiegoś farta tutaj do spotykania Face Masha. On chyba dwadzieścia cztery na siedem na Trade Plazach siedzi. Nie wiem, z piąty raz już gościa spotykam. Dobra, ale musimy znaleźć jakąś budkę wolną. To może być trudne, powiem wam, żeby znaleźć taką dobrą. No musimy zająć sobie jakąś słabą niestety. No myślę, że może być ciężko, żeby w te dwadzieścia minut jakoś dużo petów sprzedać, bo wszystko tu jest pozajmowane. Dobra, ale spróbujmy, spróbujmy coś posprzedawać. Myślę, że na pewno tych petów chciałbym się trochę pozbyć. Tak po trzydzieści dwa biliony spróbujmy je sprzedać. Tutaj tego Rainbow Slime'a za trzydzieści dwa sprzedajmy, to jest jakby, no nie koniecznie ładny pet. Możemy też oczywiście kilka Hellrocków wystawić, bo to mi najlepiej zawsze schodzi, tylko sprawdźmy, czy takie ze słabymi bonusami, mam kilka z super teamworkiem. No i niech to na razie sobie tutaj tak postoi. W ogóle co tu mu kupują? On tu coś za tanio wystawia, czy jak? Nie wiem, co gościowi kupili w sumie. Dobra, mniejsza w to. I właśnie też jeszcze w sumie takie liki. Tutaj macie takie dwa pety. Te pety się za niedługo pojawią, tylko smutna rzecz z tymi petami jest, to będą niestety Titaniki nowe i drop tych Titaników będzie chyba w, właśnie w tą sobotę. Będzie można je kupić po prostu. Jakby jak kogoś to ciekawi, no to dwa so-, takie pety są, ale dobra, otwórzmy sobie tutaj to jedno jajko, tylko z takim lagiem się otworzy. Dziwnym. Oho, lagi mam. Jakieś takie gigantyczne lagi mam tutaj na tym. Aha, w ogóle tutaj mi się dopiero otwiera to. No ale no wyleciał nam dwupunktowy, chociaż tyle. Dobra, jeszcze otwórzmy sobie to oczywiście, tylko też z takim lagiem się niestety otworzy. Zobaczmy, co nam tu wyleci. Może tutaj huge No niestety nie. Dobra, niech to sobie jeszcze tutaj trochę postoją te pety. Jeszcze na pewno wrócimy na Trade Plaza posprzedawać więcej, ale teraz jeszcze piętnaście minut tutaj siedzę. Dobra, i coś się sprzedało. Jeszcze nie wiem co, ale coś się sprzedało. Te Easter Dominusy po trzydzieści dwa biliony się sprzedają, no jakby to jest troszeczkę taniej, aniżeli one są warte, ale ja i takie w sumie po dwadzieścia pięć kupiłem jeszcze przed tą całą inflacją i teraz jeszcze coś się sprzedało. Slime się sprzedał za trzydzieści dwa biliony. No dobra, to w sumie taka szybka stówka będzie zarobiona jeszcze przed tym eventem. Tutaj takiego peta też wystawiłem trochę taniej. W sumie jeszcze tego Grincha wystawmy, tego co za pięćdziesiąt dwa biliony. To jest chyba jeden z najbrzydszych huge petów. Nie wiem, ale powiem wam, że ta Trade Plaza jest pełna, ale tutaj są takie lagi, nie wiem, to jest chyba jakiś amerykański serwer czy coś takiego. I tutaj znowu ktoś sobie coś kupił, nie wiem w sumie co ktoś kupił. Grincha kupili, no dobra, no spoko, Grincha sobie kupili. Dobra, jeszcze jakieś pety się sprzedają i mamy już trzy tryliony. Sprzedaję trochę taniej te pety, bo jakby bardziej zależy mi na tym, żeby dobić te cztery tryliony, żeby mieć po prostu na jakiegoś Titanica ewentualnie. Już w sumie i tak mamy największą liczbę, jaką kiedykolwiek miałem w Pet Simulatorze, jeżeli chodzi o gemy, czyli trzy tryliony pięćdziesiąt bilionów. Jeszcze co my mamy tu do sprzedania? Tego Techno możemy za pięćdziesiąt dwa spróbować sprzedać, jakby jego się ciężko traduje. Może ktoś sobie go kupi. Tutaj ten pecik fajny i ktoś go kupił? Czy mi się wydaje? Ktoś go sobie kupił. No dobra, może trochę za tanio go wystawiłem. Chociaż na Kosmiku on ma value pięćdziesiąt pięć bilionów, no to trzy biliony za tanio go wystawiłem. Coś jeszcze kupili. Neoncata mi Face Mash kupił tutaj. A więc no spoko, mamy prawie trzy przecinek dwa tryliona. Myślę, że nawet dobijemy do tych trzech przecinek dwa tryliona. Nie wiem, czy tutaj ten Face Mash kupuje, czy ktoś. Chyba Face Mash mi te Hellrocki kupuje. Tak mi się wydaje. A nie, ktoś inny sobie kupił Hellrocka. Dobra, powiem wam, że jeszcze siedem minut nam zostało do eventu, a już zarobiliśmy z trzysta bilionów. Albo czterysta? Chyba dwa przecinek osiem miałem, jak tu wchodziłem. No to powiem wam, że dużo zarobiliśmy w dwadzieścia minut. W sumie to w tym momencie w trzynaście. Dobra, niech jeszcze pięć minut postoją te trzy Hellrocki, zobaczymy, czy ktoś je kupi i idziemy testować tą piniatę, czy rzeczywiście coś zmienili i jeszcze tutaj wrócimy po tym evencie. Dobra, i tutaj sprzedają się ostatnie Hellrocki, tutaj chyba ktoś zaraz sobie kupi ostatniego i sprzedaliśmy dosłownie wszystko, no proszę kupić ostatniego Hellrocka. Dobra, i sprzedaliśmy wszystko, co chciałem sprzedać, na razie idziemy poszukać teraz jakiegoś serwera prosów, żebyśmy szybko te piniaty rozwalali. Dobra, tutaj znalazłem takiego priwa, myślę, że jest całkiem git, jakby właściciel tego priwa dalej szuka jeszcze osób do zbijania tej piniaty, ale no jakby tyle osób i tak jest git, szybko ta piniata schodzi. Jeszcze muszę w sumie zdjąć jednego peta, jakiegoś takiego ze słabym bonusem, na przykład tego i założyć tego, bo wtedy będziemy więcej bić, bo jakby pety będą przejmować damage tego założonego peta. W ogóle ten jaki ma tutaj dziwny skin, taki trochę wygląda, jakby mi się, nie wiem, karta graficzna psuła. No ale dobra, rozwalamy to przez godzinę, zobaczymy, czy uda nam się coś ciekawego trafić. Dobra, i w godzinę rozwaliłem około osiemdziesięciu tych piniat, tutaj mamy pięćdziesiąt osiem, ale jeszcze wcześniej dwadzieścia rozwaliłem i zobaczmy, czy z osiemdziesięciu coś mi poleciało, ale z tego co widzę, to niestety nie, nic nam nie poleciało. No jakby tutaj już prawdopodobnie rozwalamy ostatnią i za chwilę się event skończy. No i tutaj niestety nie, też nie widzę, ale czy komuś poleciało, bo teoretycznie było na serwerze dziesięć osób, no więc tak naprawdę tysiąc jajek mogliśmy gdzieś tak otworzyć, no ale tutaj też widzę, że nikomu to niestety nie poleciało chyba, a więc no szkoda. Dobra, i teraz w sumie jeszcze poszedłbym na Trade Plaza i opowiem wam dalej o leakach, bo teraz się dosyć ciekawe leaki w sumie pojawiły. Co prawda za chwilę ten May siedem się rozpocznie, ale już mi się nie chce tych jajek otwierać na razie. Jeszcze coś bym posprzedawał, więc właśnie pójdźmy po to na Trade Plaza. I pierwszym takim likiem dosyć ciekawym to są pety. Dostaniemy nowe pety. Tutaj ktoś za gema wystawił taką wiewiórkę, ile ona jest warta? Między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt dwa. No już ktoś dał pięćdziesiąt, to już mi się jej nie chce licytować. Ale tak jak mówię, pojawią się nowe pety i tu mamy właśnie takie pety z koronami. Nie wiem, z czym to jest związane. Możliwe, że z koronacją króla Anglii, tak mi się wydaje, że to właśnie może być związane, no bo chyba niedawno ta koronacja była. Nie pamiętam, jakie imię miał ten król. Król Karol? Chyba tak? No jakoś tak na pewno tam było. Myślę, że to właśnie jest z tym związane i będzie taki event właśnie z tym. Mam nadzieję, że będzie normalne jajko do otwierania, a nie jakieś eventowe, które będzie raz na cztery godziny się pojawiać, bo to jest mega słabe. I lepiej po prostu jak jest normalne, żeby sobie awkować. I też dodali, jak będą wyglądać te dwa Titaniki. Tutaj macie Preston na Twittera wrzucił, to będzie wyglądać w taki sposób. No jakby to będzie można sobie kupić za prawdziwe pieniądze niestety, no ale dobra, tutaj sobie jeszcze wrzućmy na budkę jakieś pety. Coś bym jeszcze posprzedawał. Te kobry w sumie możemy posprzedawać jeszcze po dwadzieścia dziewięć bilionów. Nie wiem, czy one za tyle mogą zejść. Chociaż nie, one są trzydzieści pięć, mają ten wyższy rap, to troszkę za tanie je wystawiam. Wystawmy je tak za trzydzieści dwa biliony. To będzie bardziej rozsądna cena. I może jeszcze te pterodaktyle wystawmy tak po dwadzieścia osiem bilionów. No niech sobie to tak postoi. Może ktoś sobie kupi, a my za ten czas rozejrzyjmy się, czy nie ma jakichś ciekawszych petów tutaj do kupienia. Tutaj kolejny jakiś skin zbugowany. Nie no, ten to ma dosyć ciekawego skina. I też kolejna rzecz właśnie związana z leakami, to pojawią się nowe hype gifty, a więc koniecznie bądźcie w sobotę przed osiemnastą, no bo wiadomo, te nowe gifty na starcie będą troszeczkę więcej warte i one będą w taki sposób wyglądać. Taki nawet fajny kolor. Mam nadzieję, że pety też będą właśnie w takim czerwonym stylu. Ale no tak jak mówię, te pety będą trochę więcej warte i ktoś mi tu moje pety kupuje. No dobra, i to mi się podoba. Prawie wszystkie mi pety już wykupili tutaj. I tutaj gościowi gemów zabrakło. Dobra, ale może sobie jeszcze kupię tutaj tego ostatniego, żeby jeszcze ten ostatni się sprzedał i będziemy już mieć taką naprawdę mosiężną liczbę gemów. No i się właśnie w tym momencie sprzedał ostatnio, więc wyprzedaliśmy wszystko. Mamy prawie trzy przecinek cztery tryliona gemów. Z taką liczbą myślę, że możemy zakończyć ten film. Wy oczywiście sprawdźcie film z mojego drugiego kanału i do następnego.